Witam serdecznie. Czwarty dzień walk w turnieju Krwawa Bitwa, trzygwiazdkowym, niedozwolony jest kolor czerwony. Jak wyglądają moje poprzednie dni? Może pokażę w atakach. Przegrałam jeden atak wczoraj, mój ostatni atak. Nie udało mi się ubić, y, ostatniej karty chyba, także wciąż dostałam jakieś punkty za to. O, o, moja obrona jest wciąż na A, pomimo tego, że jest mono, przegrałam ile? Trzy obrony przegrałam, pozostałe są wygrane. Ok, zobaczmy więc, jak się ułoży dzisiejszy dzień. Cool. Uh, alright, czyli tak, mamy na tanku, um, jest tak, jest dwóch snajperów, dwóch A O pięć, Roscoe też jest A O pięć, są trzech A O pięć. Ok, no to w takim razie muszę wziąć sobie żółtych panów tutaj. Gdzie oni są? Raz, dwa, trzy. Ten, kto jeszcze? Ten jest wolny chyba. Nie, średni. Usuwa wzmocnienia. Ha, ha, ha. Famka może? No, zobaczymy. Famka, e, famkę wzmacnia. Trochę ryzykowne, ale okej, może się, <laughs> może się uda. Uh. Okej, to powinno usunąć Roscoe. Tutaj, okej, ta pani też padła. Bardzo dobrze się ułożyły karty. Okej. Puf, puf, puf. Okej. Okidoki. Mhm. Ten pan jeszcze przeżył. O, nie przeżył. Okej. Bye bye. Super, no więc to się powiodło. Następny atak.
Zielone, czerwonych nie mogę wziąć, żółte. Nie, tutaj ma szybkich. Tutaj wezmę moje Wiktorię znowuż. Wiktorię, Wiktorię. A tutaj oczywiście jest moja broń z krwawieniem ulubiona na nich. Alright. Udało się. Okej. Potrzebuję, super. Elegancko, broń ich wykończyła. Następny. O, ten będzie trudny, mm, dlatego że Wiktoria na tanku wciąż może sprawić problem. <clears throat> Please stop, please stop. Tak, pierwszą Wiktorię, Wiktorię usuniemy w ten sposób. Spróbuję na Smyka teraz, bo on też uderza wszystkich. I kto tu jeszcze słabo wygląda? Wiktoria, nie tego, Rosco. Okej. O, bardzo ładnie. Czyli ta Wiktoria mi przyłoży trochę, ale mam nadzieję, że nieskutecznie. To powinno naładować teraz moje dziewczyny. Ok, i atak. Puf. Superb. Zostały dwa ataki. A tutaj jakby nie ma dyskusji. Na tanku jest niebieski, więc oczywiście biorę moje zielone dziewczyny. A, mm, A O pięć, trzy A O pięć i Tannenbaum. No, zobaczmy. Może Tannenbaum nie... O, Jesus. <laughs> Oh no. Mm. Cool.
Ok. Więc tak, spróbujemy usunąć tą panią. Przynajmniej jedną. I teraz tak, jest mniej na cmyku, więc uderzę w cmyka. Dobrze, udało się go usunąć. Pięknie. Tannenbaum padł od broni. Została mi tylko ta Fiona. O, come on. Uff, fiu. Dobrze. I ostatni atak. No tutaj jakby nie ma dyskusji. Dwa niebieskie koło siebie, trzymają się za ręce. To wchodzę z zielonymi. O dear. To powinno usunąć rovera. Dobrze. O, bardzo ładnie. A teraz zostali sami snajperzy. No i po nich. Ok. O, czyli znowuż dobrze, że mi się uda-, dobrze mi się ułożyły ataki. E, pięć wygranych. To mnie wrzuciło na razie na jakie miejsce? pięćdziesiąte dziewiąte. E, dwanaście czterysta osiemdziesiąt. Chyba mi ostatniego ataku nie policzyło, bo powinnam być chyba trochę wyżej. Em, no ale zobaczymy, jak to się ułoży. Pewnie trochę znowuż podskoczę po, e, e, po nocy. E, zobaczymy. Jak na razie jest ok. Powinnam się utrzymać w tych top jeden, bo to jest czwarty dzień, został tylko jeden dzień walk. E, jeżeli się nie utrzymam, to w, w piątym, mm, w pięciu, e, w top pięć procent też mam chyba pi-, szansę na pięćdziesiąt emblematów, więc nie ma problemu. Okej, to tyle, mm, na dzisiaj. Powodzenia w waszych walkach i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!